Dobrze, jedźmy wyścig numer dwa. Kemp, Castagna, Kapustin, Zubillaga. Taśma idzie do góry, równy start całej czwórki, ale najlepszy ze startu zdecydowanie Drew Kemp, bo on obejmuje w tym momencie prowadzenie. Castagna teraz bardzo agresywnie z Zubillagą. Zubillaga spada na ostatnią pozycję. Utworzyły nam się tutaj dwie pary, dwie pary, które naprawdę rywalizują w fenomenalny sposób. Prowadzi cały czas Kemp. Castagna próbuje go gdzieś tutaj złapać, a o trzecią pozycję walczy Roman Kapustin z Krystianem Zubillagą. Bardzo niewielkie odległości pomiędzy poszczególnymi zawodnikami. Castagna w krawężnik pod Drew Kempa, Drew Kemp jednak broni. Tak to wygląda tego ataku. Czy będzie pierwszy? Nie. Jednak Paco Castagna wychodzi na pierwsze miejsce, ale popełnia błąd i natychmiast Drew Kemp wraca na fotel lidera tego wyścigu, ale tylko na moment, bo Castagna z powrotem w krawężnik, z powrotem pod Drew Kempa, tam po zewnętrznej jeszcze wszystkich objechać próbował Roman Kapustin i ponownie Castagna wychodzi na prowadzenie, a Kapustin spada na pozycję czwartą. Ależ tutaj się dzieje. Cristian Zubillaga już jest trzeci, Castagna prowadzi. Czy Drew Kemp jeszcze odbije tą pierwszą pozycję? Ależ tutaj nam się podziało. Rewelacyjny wyścig, nic się już nie zmieni, ale ściganie było pierwszorzędne.